Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz zadanie czterdzieści osiem. Rozstrzygnij, która z liczb jest większa. Po jednej stronie mamy pierwiastek z dwa tysiące czternaście, dodać pierwiastek z dwa tysiące szesnaście, a po drugiej stronie mamy dwa pierwiastki z dwa tysiące piętnaście. No i teraz, która z tych liczb jest większa? Obie liczby na pewno są liczbami dodatnimi, prawda? To widać od razu na pierwszy rzut oka. Więc liczby dodatnie możemy tak porównywać, że ta jest większa, która ma większy kwadrat, czyli po prostu możemy sobie te liczby podnieść do kwadratu. W ogóle yy, oznaczmy je sobie jakoś. Yy, tutaj a to się równa. I teraz a kwadrat właśnie. To będzie, tutaj oczywiście należy wziąć w nawias tą sumę, no i podnieść do kwadratu. Yy, skorzystamy z wzoru skróconego mnożenia. Będzie dwa tysiące czternaście dodać dwa razy pierwiastek z dwa tysiące czternaście razy pierwiastek z dwa tysiące szesnaście, dodać dwa tysiące szesnaście. Tutaj dodam, że no, robimy to zadanie bez pomocy kalkulatora. No, na pewno można by po prostu na kalkulatorze sobie obliczyć, ale tutaj chcemy, chcemy tak bez pomocy kalkulatora. Dodać dwa pierwiastki i tutaj te liczby możemy pomnożyć. dwa tysiące czternaście razy dwa tysiące szesnaście. I zrobię może tak, że tutaj teraz zrobię taką ciekawą rzecz. Przepiszę cztery tysiące trzydzieści, natomiast zamienię te liczby w taki sposób. dwa tysiące czternaście to jest dwa tysiące piętnaście odjąć jeden, a dwa tysiące szesnaście to jest dwa tysiące piętnaście dodać jeden. I skorzystam tutaj z wzoru skróconego mnożenia. Mianowicie tutaj napiszemy jeszcze dwa razy pierwiastek i tutaj będzie dwa tysiące piętnaście do kwadratu minus jeden. I teraz będę szacował, mianowicie ja napiszę tak, że to jest mniej, to jest na pewno mniej niż. Przepiszę cztery tysiące trzydzieści, przepiszę dwa, przepiszę pierwiastek i dwa tysiące piętnaście do kwadratu, ale tej jedynki już nie przepiszę. Czyli jeżeli tu było minus jeden, no to znaczy, że na pewno było mniej. Teraz uwaga, pierwiastek z kwadratem się zniosą całkowicie, będzie wartość bezwzględna z dwa tysiące piętnaście, czyli po prostu dwa tysiące piętnaście. Tutaj jeszcze dodatkowo pomnożone przez, przez dwa, czyli mamy cztery tysiące trzydzieści, no i tu drugie tyle, czyli będzie osiem tysięcy sześćdziesiąt. W tym momencie wykazałem, że liczba a kwadrat jest mniejsza niż osiem tysięcy sześćdziesiąt. Tu jeszcze poprawmy sobie piętnastkę. O. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę b kwadrat, to to będzie dwa razy dwa tysiące piętnaście pod pierwiastkiem wzięte do kwadratu. dwa do drugiej cztery. Tutaj kwadrat i pierwiastek się zniosą. <clears throat> No i zostanie osiem tysięcy sześćdziesiąt.
To jest dokładnie równe b kwadrat. Tutaj jest wyjaśnienie, prawda? Czyli udowodniłem, że a kwadrat to jest mniej niż b kwadrat. Czyli ponieważ te liczby są dodatnie, no to ta jest liczbą większą, która ma większy kwadrat, więc napiszemy, że a jest mniejsze niż b.